Zdobycie trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w U S A dwa tysiące dziesięć.
Brawo! Brawo, Tomasz.
Dziękuję bardzo. Szczególne podziękowania dla Witka i wszystkich przyjaciół, którzy nam pomagali w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję.
Poprawisz się?
Na pewno. Będę się starał.
Tomasz, no co, no pochwal się po prostu pucharkiem pięknym, który dostałeś nieprzypadkowo.
Proszę bardzo, to jest puchar Tak, puchar ufundowany Przez Witka Kowalczyka e, dla najlepszego zawodnika indywidualnie Mistrzostw Świata w Stanach Zjednoczonych.
pucharek grawerowany. ciebie.
Tak jak widać, piękny pucharek.
Obkręć go troszkę. Obkręć go troszkę potem. Ale obiecuję, że się poprawisz, prawda?
No, obiecywać zawsze można, ale czy poprawię się, nie wiem. Myślę, że największym celem naszym jest zdobycie drużynowego Mistrza Świata i to jest najważniejsze.
Ładny pucharek.
Dziękuję.
Nie, ja chcę.
Z górkiem mówię.
Jak myślisz, że dam ci dziesięć ryb, to się mylisz, bo ja też to nie mylię.
Nie zauważyłem.
Ja to bym ci dał, ale wiesz, jak jesteś kolega.
Jednak przyjaciel.
Czy drużyna Cupido ma jakąś specjalną taktykę na te zawody? jakąś zanętę Cupido czy coś?
Tak, mamy. mamy, Oczywiście.
Proszę coś o tym powiedzieć.
Złowić jednego jazgarza chociaż.
To jest twój cel?
Taktykę, tak.
A jak złowisz dwa, to co?
Wyrzuci jednego.
To, to, to oddam, oddam Górkowi jednego, bo jestem życzliwy.
mo mogę powiedzieć o naszej taktyce?
Nie.
Łowisko net ze względu na nowy regulamin ma taką taktykę, by w pierwszej turze niekoniecznie złowić, ale koniecznie już w drugiej turze trzeba mieć jazgarza. Tak.
Żeby wygrać sektor.
Żeby wygrać sektor i zawody całe.
No ja będę miał dwa i będę miał największą wagę i wygram. No i co?
Józek, nie wychylaj się, co?
No.
To ja zaraz zrobię. Proszę włożyć tą faję do, do tego.
No i będzie poszukiwany. Poszukiwany. Poszukiwany, poszukiwana. Klucze się znalazły?
Na sektorze leżą pierwsze.
Proszę włożyć elegancko. Bliżej fajeczkę. Proszę włożyć tą fajeczkę.
Pani w ramkę sobie na komodzie postawi.
A może?
Kilka słów prosiłem po pierwszej turze.
Przestań mnie stresować. Zobaczymy, co dzisiaj.
Czy podtrzymacie tą pasę?
No, będziemy się bronić, daj Boże, ale to różnie bywa na takiej wodzie. Prawda?
Powodzenia.
Nic nie wiadomo.
A tu jest Marcin, który ciągnie drużynę z Pułtuska.
Dobrze, żeś mi powiedział,
Co tam, Marcin, jak zawody?
Jak, mogą, no.
Jak nastawienie dzisiaj?
Nie wiem, wątpliwości duże, sam wiesz.
Jak każdy chyba.
jak Się, jak się trafi, Dokładnie.
Nic pewnego nie ma.
Trzeba trafić rybę. No.
A wczoraj co złowiłeś, jakie miałeś ryby?
Płotki, okon. Cztery płotki, pięć okonków, wszystko dłoniaki.
I trzeci w sektorze, tak?
I trzeci w sektorze, za siedemset parę gram.
No, No i dobra, oby tak dalej.
Jestem, jestem.
No, tak patrzyłem, tylko nie wierzyłem.
Marian Masewicz.
To może być dużo.
Michał! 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 Andrzej Michel. Marcin Małachowski. I Sławomir Żołądek.
Proszę koleżeństwa.
Tak, panie Darku, proszę kilka słów po wczorajszej turze.
Ciężkie łowisko, mało ryby, dużo bieganiny. To Stresu też.
I stresu. Co wczoraj złowiłeś?
Dwa okonie jazgarza, dwieście dwadzieścia punktów. Okonie takie możliwe, bo gdzieś koło dwudziestu centymetrów. Jazgarzy też klocek, ale białej ryby nie widziałem.
Nie widziałeś. Nie. A jak dzisiaj będzie?
Trudno powiedzieć, pogoda taka sama, deszcz ma padać. Będziemy robić wszystko, żeby był jak najlepiej.
I każdy już myśli, że już wszystko wie. Na drugą turę.
Tu nikt nic nie wie.
Nikt nic nie wie.
Nikt nic nie wie. Będzie tak samo jak wczoraj. Będzie dużo bieganiny, dużo szukania.
Prawda? Darek, do kontroli.
Jest!
On tu wywiady udziela. Za chwilę wejście na drugą turę zawodów Grand Prix Polski w Koszalinie. Odwilż sześć stopni plus. Wody na lodzie, jak widać, grubo. Wszystko pływa. pięć centymetrów. Będziemy pływać. Nie.
Sześć ryb.
siedemdziesiąt, nie chcę być inaczej.
Połowiłeś, słyszałem.
Podpiszę zaraz.
dwadzieścia cztery.
Super.
pięć zeszło. A ja dzisiaj była pięć.
Mhm. Dobrze usiadłeś.
pięć zeszło. Dobrze się odbyło.
No ja widzisz, ja przy łapie zrobiłem cztery płotki. Kurwa, to koło łapy. To weź idź, kurwa, tak?
No, a on potem poszedł do mnie.
Który numer?
No.
Nie. I tak powinno być.
Płociora piękna.
dwadzieścia jeden, tak? Poczekaj, muszę znaleźć numer.
Czekajcie, czekajcie.
O.
tysiąc trzydzieści pięć. Czekaj, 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 bo muszę się podplątała ta sprawa.
No to chyba lecimy.
tysiąc trzydzieści pięć. Dzikiewicz Kamil, tak?
No, gratulacje.
tysiąc pięć.
W czubie będziesz ogólnie.
tysiąc trzydzieści pięć.
Chodź Marcin, ważą.
Proszę.
Co? No ale w sumie, wiesz, jak się przetasuje, to...
To moje teraz.
Dobry wynik.
Numer osiem, tak? Już.
To moje.
Twoje? Tak? Połowiłaś.
No, udało się tam, wiesz.
Nie? Pewnie, że tak się zawsze mówi, no bo co wypada innego powiedzieć?
To tam trafiłem.
To ładnie trafiłeś.
O tu dwa siedemset gdzieś. Liczyłem ja, patrzyłem.
Jest osiem, to jest Tomasz Kupryn, tak?
Tak, tak. Może się mylę, no ale...
Lepszy niż dwa kilo.
Nie.
Nie.
A co ono takie małe?
tysiąc osiemset osiemdziesiąt.
Kurwa.
tysiąc osiemset osiemdziesiąt.
Proszę ją pokazać.
Wczoraj była większa.
Nie ma kilograma. Nie. Nie było większej.
No już nie zobaczysz.
W innym miejscu.
Tak, tak, w innym miejscu jak w Balewu płoć.
Czekaj, najpierw staruj.
To musiałbyś z drugiej strony się stanąć i zdjęcie zrobić.
Dobra, damy radę. Te płocie nie interesują.
Na górę wy, wy...
O, jest taka, że się przebija. Przebija. Przebija się.
Już są dziury, bo na dole są dziury. tysiąc dwieście dziesięć.
Co to?
Andrzej Łapiński.
No dobra, jesteśmy po drugiej turze, tak, zawodów Grand Prix. Nie zawsze mistrzowie też wygrywają, prawda? Może coś powiesz o tym łowisku, o tym łowieniu.
No, łowisko nauczyło nas pokory. E, tak sprawiedliwie wszyscy od nas z klubu nie połowili. E, w dwóch turach totalnie żeśmy się minęli z rzeczywistością.
Chociaż wczoraj byliście na szóstym miejscu, prawda, drużynowo, także
Ale no, ale to, to mówię, wczoraj ryba nie brała.
Wiesz, ile Małachowski miał? osiemset osiemdziesiąt pięć.
Wczoraj ryba nie brała i przy tym niebraniu ryby to te wyniki jeszcze takie pojedyncze rybki tam nas jakoś tam uplasowały. Natomiast dzisiaj lepiej kąsały, przy naszej złej taktyce, przede wszystkim w nęceniu, dało to no, wynik potężny zapas.
dzisiaj lepiej kąsały. Jak to jest zła taktyka, to, to co, chcesz powiedzieć o złej taktyce, czy lepiej?
Znaczy zła taktyka to znaczy to jest trochę łowienie jak na rzece, a my żeśmy się nie dostosowali do tego, jeżeli chodzi o nęcenie.
Tak, czyli jezioro tak naprawdę tam łowienie było jak na rzece, nie?
No pierwszy raz w historii w sumie mojej i startów kilkunastoletnich zdarzyło się, że, że na takiej wodzie, o takiej specyfice trzeba było łowić.
Dno bardzo nierówne, prawda?
No nierówne, ale mówię, to dno to jeszcze idzie przeboleć. No, natomiast chodzi głównie o to, w jaki sposób znęcić do siebie rybę.
Mhm.
To była tajemnica i, i osiągnięcia dobrego wyniku.
A co myślisz w ogóle o tym łowisku na Grand Prix? Czy to jest dobra woda na rozgrywanie tego typu imprez?
Jak się wszyscy nauczą łowić na takiej wodzie, to wtedy możemy tutaj grać, a jak się nie wyedukują niektórzy, no to jest tak jak jest, no, że przychodzi się ostatnim w turze, no.
Czyli można by rozgrywać.
Nie, no ładna okolica, co? Dużo chcieć, no nie ma co narzekać, to nie jest tak, że tutaj nikt nie połowił, bo jakby tutaj dwie sztuki padły na, na turę, to można powiedzieć, że, że jest nieporozumienie, natomiast tak, to trzeba się nauczyć łowić na takiej wodzie i jest do, do grania zawody są, no.
Tak, tak. Można by narzekać. Zgadza się. No dobra. Coś od siebie tam jeszcze chcesz?
Nie.
Dobra, no to dzięki.
No dzięki.
Będzie lepiej, nie? Na Sentalu się widzimy. Na, z tego co wiem, to na Sental od razu, tak się wybieracie?
Jak nie będzie lepiej,
Czy
jedziemy od razu, dlatego że z racji odległości od chłopaków, bo oni mają siedemset, dzień by jechali, dzień by tu wracali, bez sensu, jeden dzień tam.
nie opłaca się? Przemęczenie tylko.
No tak się ten terminarz ułożył, że dla niektórych z innych części naszego kraju pięknego jest to za daleko i trzeba jechać od razu.
I trzeba będzie odrabiać straty na Sentalu, nie?
A ja myślę, że jeszcze na paru innych łowiskach.
Żeby doskoczyć znowu.
No.
No dobra, dzięki.
No dzięki.